Dzisiaj przygotowałem dla Ciebie prawdziwy przysmak. Będą to percebes, czyli tak zwane palce szatana. Tak jak widzisz, na oceanie mamy dzisiaj sztorm, a podczas przeróżnych odpływów odsłaniają się skały i głazy przybrzeżne, na których te nasze palce szatana sobie po prostu rosną. Zobacz, jak to wygląda. Weźmy sobie coś takiego. Zobacz, to są, to są takie małe skorupiaki i właśnie w trakcie sztormów, czy tam zaraz po sztormie, bardzo dobrze jest je zbierać. Jest do nich po prostu łatwiejszy dostęp. Są bardzo drogim produktem. Wynika to z tego, że ich zbieranie jest po prostu ciężkie, a czasami nawet niebezpieczne. Tak więc mamy całą misę tych przysmaków. Kupiłem ich około kilograma. Kilogram tego, tego owocu morza kosztuje jakieś dwadzieścia euro. Gdybyś chciał dostać to kiedyś w restauracji, to prawdopodobnie w granicach piętnastu do dwudziestu euro zapłacisz za jakieś sto pięćdziesiąt dwieście gramów. Zobacz, jak one wyglądają tutaj pozamykane. One się będą zaraz otwierać nam delikatnie w gotowaniu. To jest chyba najprostszy przepis, jaki jest na świecie. Słuchaj, wrzucimy to do wody. Przysłowiowo według przepisu portugalskiego wrzucamy to do wody na jedną modlitwę Ojcze Nasz. One nam się tylko delikatnie zagotują, nawet nie zagotują, a bardziej podgrzeją i będą gotowe do jedzenia. Tak więc ja teraz wstawiam je do gara i zaraz zabieramy się za jedzenie. Mamy już zagotowany wrzątek, teraz wrzucimy je tutaj wszystkie dosłownie na minutkę, a ja w tym czasie, kiedy one będą się gotowały, opowiem Ci o nich trochę więcej. Tak więc wrzućmy to sobie wszystko razem do garnka, dosłownie tak o, na żywca. Ciach, ciach, ciach. Okej. Jednego sobie zaraz zostawimy, żebym mógł Ci o nich trochę więcej tutaj powiedzieć. Dobra, wszystkie są w garnku. Może jeszcze je trochę zatopmy, żeby nam się równo gotowały i przykryjmy to naszą pokryweczką. Dobra, to nam się gotuje, a ja sobie zostawiłem tutaj jednego, żeby tutaj Ci go o nim opowiedzieć. Zobaczmy sobie troszeczkę bliżej. Zobacz, jak to w ogóle wszystko wygląda. Od dołu tutaj to, co widzisz, może się to wydawać kawałek skały i dokładnie tak jest. One są takimi łopatkami, szpatułkami odrywane od skał, od kamieni, tak jak Ci mówiłem. I one żywią się roślinami wodnymi, tak jak widzisz, ten kiedy był zbierany, to jeszcze tych roślin tutaj coś w pyszczku, możemy powiedzieć, miał. Tak więc one mogą być właśnie takie brudne, one mogą być z delikatnymi kawałkami skały i to wszystko normalnie nadaje nam się do gotowania. Teraz damy temu chwilę czasu, zaraz wyrzucimy to z powrotem na talerz, przełożymy delikatnie lodem, bo je serwuje się na zimno i zabierzemy się do jedzenia. Nasze palce Lucyfera są już praktycznie gotowe. Ja mam przygotowaną miskę z lodem, zaraz będziemy je wyławiać i sobie je zjemy.
Tutaj ta woda jest po prostu delikatnie osolona, nie dodawałem tutaj nic. Gdybyś spotkał Portugalczyka, to on Ci dokładnie tak powie, w ten sposób należy to przygotowywać. W niektórych przepisach pojawia się na przykład czosnek albo liść laurowy w tej wodzie, ale my robimy taki typowy portugalski, tradycyjny przepis, czyli woda z solą. Tak więc wyłówmy je sobie teraz. Mówię, to dosłownie minutkę nam się tutaj zagrzało. Odlejmy tej wody gorącej. Okej. I dajemy je teraz na lód, żeby nam ostygły jak najszybciej. Wyłowimy wszystko, co tutaj mamy. Trochę tego będzie. Okej. Ciach. Ale będzie pyszne. Powiem Ci, że naprawdę uwielbiam to. To jest bardzo fajne danie. W restauracjach zazwyczaj podawane jako przystawki ze względu na swoją cenę. Raczej jest to drogie dosyć jako danie główne, ale jeżeli dostanie się tak jak ja w dobrej cenie na targu, to naprawdę warto się tym, warto sobie to przygotować. To, co jeszcze Ci tutaj chciałem podpowiedzieć, to to, że są one również stosowane jako afrodyzjak, więc bardzo fajne na nadchodzące teraz walentynki. Można śmiało polecić i w smaku, ciężko aż opisać, jakie one są w smaku, zaraz będziemy je sobie jedli, będę Ci o tym opowiadał, ale to, na co chcę zwrócić Twoją uwagę, akurat takiego, zobacz, tutaj złowiłem jednego, najlepsze są te takie grube, im one są grubsze, tym lepsze, niekoniecznie wcale długie, długie też gdzieś tutaj widziałem, mi się gdzieś e, przerzucały. Wyłówmy sobie wszystko do końca i zaraz się będziemy za to brać, będziemy sobie o tym więcej rozmawiać. Tak więc nasze percebes już sobie ostygły na lodzie. Chodź, teraz pokażę Ci, jak wyglądają właśnie te grube i te cienkie. Zobacz, na przykład ten jest bardzo, bardzo długi i długie może nie tyle, że są niesmaczne, co po prostu w środku jest bardzo chudziutkie mięso i jest go tak naprawdę niedużo. To, co nas będzie interesowało, to są o takie grubsze. One są zawsze dużo, dużo lepsze. I teraz zobacz jeszcze, tak jak Ci wspominałem, jak one są wydobywane z skał, z przeróżnych tutaj odcinane dosłownie taką szpachelką. Zobaczmy sobie jeszcze, zobacz, ten na przykład, o na dole, on rósł na jakiejś muszelce, widzisz? Tak więc ten został odcięty od muszelki. One są w ogóle właśnie w takich grupach całych rosną. Zobaczmy sobie jeszcze, o tutaj mamy też bardzo ładny przykład. Zobacz, jakie one mają takie czerwone te koniuszki, świetne to jest. I zaraz jeszcze chciałem Ci pokazać taki, który ma na sobie tutaj kawałek o skały, zobacz, normalnie z kawałkiem kamyka i w ten sposób też podane dostaniesz je w restauracji. To jest totalnie normalne i nie należy się tym dziwić. Bardzo ważna rzecz, kiedy będziesz zabierał się do jedzenia tego, to pamiętaj, że to będzie pryskać. Tutaj będzie się woda lała dookoła, więc dobrze mieć albo jakiś śliniaczek, albo robić to w ciuchach, których po prostu nie szkoda. Zobacz, zabierzemy się zaraz do obrania pierwszego paluszka Lucyfera. Bierzemy sobie pierwszy taki palec i jadalna część jest tutaj w środku.
To, co w ogóle tutaj widzisz w tym miejscu, powiedziałbym, że to jest w dotyku trochę takie jak taka cerata, jak taka ceratka i to będziemy sobie z tego odrywać. Zaczniemy od tego, że delikatnie go, o widzisz jak on pryska, ale prysnął, zaraz wszystko będzie tutaj mokre. O, delikatnie to sobie urwaliśmy, to nam zostaje. I teraz możemy albo już tutaj sobie gryznąć, albo dobierać się dalej do samego środka. Ja tak zrobię, żeby pokazać Ci, jak to wygląda w środku. O, rozbierzmy go całego. To ten pióropusz, który tutaj widzisz, to, to tego nie jemy. To by było takie troszeczkę jak piasek. Tak więc to wszystko o, ściągamy. I jadalna część to jest dosłownie o ten kawałek.
Tak więc teraz. Mm, ale one są przepyszne. Mm. Ojej, świetne to jest. Weźmy sobie jeszcze, machnę sobie jednego. Tak jak mówiłem, po prostu odrywamy go tutaj, rozdzielamy to i zaczynamy kręcić przy tym łebku. Jak zaczynasz to tak jakby ukręcać, to ta warstwa tej skórki, tej ceraty sama Ci z tego odejdzie i potem odgryzasz. Ojej. I teraz jak to w ogóle smakuje? Bo to, tak jak widziałeś, jak ludzie to zbierają przy morzu, zbiera się to trochę tak jak powiedzmy duże grzyby, albo duże ilości grzybów, ale to wszystko to są skorupiaki i smakuje to, jak teraz myślę, jak to nazwać, bo ten smak jest nieziemski, um, trochę jak ocean, jak taki ocean, ale bez tej soli całej. Smakuje to po prostu taką bardzo przyjemnym posmakiem wody morskiej. Jest nieziemskie w smaku, z delikatną nutką powiedziałbym kalmara. E, a do tego to jest z mięsa, tak więc tak jakbyś jadł ocean z mięsa. Niesamowite, naprawdę. Aż sobie jeszcze tutaj machnijmy kilka. Sobie o, urwę. O, zobacz, jak one sikają. I właśnie dlatego te dłuższe są cięższe w jedzeniu, bo tej wody tam w środku jest bardzo, bardzo dużo. Zobacz, tak to wygląda. I teraz normalnie o, nie bierzemy następnego. I znowu, o, zobacz, jak sika tą wodą. I ciach, o, tutaj nam odeszła główka, a to nam zostało w środku, wyciągamy sobie i to jest to, co będzie nas interesować. Wezmę jeszcze jednego, na szybciutko, zanim, o, ale siknął, zanim opędzluję wszystko. Ach. Mm, przepyszne są. Powiem Ci szczerze, że to jest jedno z tych dań kuchni portugalskiej, które ja bym mógł jeść i jeść. Mm. Przepyszne są, naprawdę. Tak więc, jeżeli miałbyś kiedyś okazję i byłbyś w Portugalii na wycieczce, koniecznie spróbuj palców Lucyfera, a teraz subskrybuj ten kanał, napisz jakiś fajny, miły komentarz dla zasięgu, a my widzimy się przy kolejnym gotowaniu.